Okej, witajcie, ja jestem Zirael, a to jest e, kolejny odcinek z Assassin's Creed cztery Black Flag, jak mówiłem. Już za chwilę, już chwilę później do was wróciłem. Płyniemy powolutku. Nie, może trochę szybciej możemy dopłynąć tam do misji. Ani drzazgi, dokładnie. Rozpoczynamy misję. Widzicie, tak ustawiłem się ostatnio na styk właściwie. Dobra, zobaczmy, co tu będzie takiego ciekawego.
Who's this Torres? And what's your man done to earn a death sentence?
He's a Templar, like Rogers and Hornigold. Men cooking up schemes to use the observatory for ill purposes. For power and control. The violence he'd cause with this thing would be subtle but heavy. Deadly, yet leaving no mark. Does that make sense?
Like if there was a drought and people was thirsty, and one man had a large cask of water but gave a sip to none. He'd be a killer with no blood in his hands.
Aye, like that.
Fair enough.
Fajnie, fajnie go podsumowała. Ale dobra, musimy się dostać na brzeg. Bo chyba ona płynie ze mną.
Lord, there's a bit of a chill, isn't there?
Jak słodko. Czuję, że będzie to jakaś niemiła niespodzianka.
Thought we might see some soldiers and the like. Maybe they've gone?
No, they're here. Deep in the jungle.
Okej. Mam jakieś ciekawe wiadomości na fejsie, ale trzeba to olać. Idziesz za mną? Idziesz. Dobra. Wbijamy się w dżunglę. Ciekawe, czy te ciche straże tu znowu będą. Pomieszczenie obserwacyjne. To jest daleko.
Soldiers, just there. What should we do?
O, nie ma cichych stra- tych strażników. Jakie mamy cele? Mamy unikać walki? Nie, uwolnić strzeżonych zakładników. Dobra. Wzrok orła. Okej. Dobra.
Jesus, look at all this.
No właśnie.
Corpses for miles.
They brought every ounce of menace they had.
Zrzuciłem ją. <laughs> Czy ona żyje? Ona chyba żyje.
Tak, żyje. No spokojnie. Właściwie też jest asasynem, więc nie wiem, dlaczego miałaby nie żyć. Dobra. Idziemy tam. Tu umierają ci goście. Ej, zniknął. Nie ma przeciwników w ogóle, oni tylko tak umierają. Nie tam. Fuck. Dobra. Nie wyszło. O, są przeciwnicy? Tam gdzieś. Okej. Nie do końca wiem, co tam się dzieje. Tu. Patrzcie, co tam się dzieje. O, już umarł. A nie, on jest tu. Gdzieś obok chyba. Nie ma, nie ma już go. No dobra, umarł. I japa. Po prostu nas prowadzi kroczek po kroczku do obserwatorium, tak? Dobra. Wow, co tu tak... Serio? Oni to podpalili wszystko. Dobra, chodźmy tu. Dobra, nie, wracamy, uwalniamy zakładników. Nie ma co. Tam będą zakładnicy. No. E, proponuję zrobić tak. Albo nie. Hmm. O, zablokował się na ognisku, tak? Dobra. Ciebie. O, do, dobili go. Dwóch zakładników uwolnionych, lecimy dalej.
The Spaniards up ahead.
Czy ty tam poszłaś, kobieto? Tak, tam poszłaś sama. Ja muszę znaleźć wejście teraz. Tu jest. A nie, tu jesteś, okej. Dobra. Idziemy dalej. Tu już jest tak trochę widniej, można powiedzieć. O, tam jest jeden. Na górze, na dole jest gościu. Aha, oni są wszyscy na dole, tak? Tak. Dobra, to zrobimy to od tyłu. Gdzie jest ten, tu jest ten gościu. Co ty chcesz?
Dobra. Tamten się odwrócił. A wy go zabijcie. O nie, okej. Okej, wy go zabijecie pewnie po swojemu. Znaczy ja ufam, że jednak zabiją. A może jednak nie? Nieważne, lecimy na górę. Tam jest flaszka. O, nie on zauważył, nie mnie. To jest trochę smutne. Ja bym się nie dał zauważyć. A, a tymczasem... O, właśnie, już mnie nie widzi. Dobra. Idźmy tu. Hops. Jezu, jak ją słychać, słyszeliście te, te? Albo ich zabijemy na raz. Pięknie. Jeszcze ciebie. Ciebie już tak na szybko. Nie ma, nie było co po cichu tego robić. I was się uwolni. Ilu? Sześciu. Ma. Nie fajnie, nie fajnie. Jednego brakuje. O nie, siedmiu, no okej. Mi się wydawało właśnie, że tam ich trzeba było, ale jednego nie zaliczyło. No ale dobra. Wyszło chyba na moje. Mamy siedmiu uwolnionych. Chyba wszystkich, których się dało w ogóle uwolnić. Więc e, nie ma źle. Tymczasem...
All so strange. What is it?
Later, Anne. I'll tell you all when this is finished.
O, zdążył, zdążył sobie kaptur zdjąć, tak bez powodu właściwie. Yy, no ale dobra, dotrzyjmy do tego obserwatorium, zobaczmy, co tam się dalej będzie działo. Po drzewie i na ziemię. Teraz mi tak kroczek po kroczku prowadzi, jak widzicie. Tam, dobra. Wow. A, myślałem, że tu światło świeci, ale właściwie jest księżyc, no ale tak to wyglądało. No, nikogo.
Holy Mother of God. Is this the place we've come to see?
Aye.
Czy ja? Przecież ja to wziąłem. Albo nie wziąłem? A mogłem nie wziąć. Dobra, to weźmiemy sobie teraz. Interakcja. Co to jest? Co ty robisz, kobieto? A... Jest, udało się. Nie za bardzo widziałem, co tam mam dopasować, do czego, ale udało się, mamy przynajmniej kolejny kamień Majów, który do, tą, odblokuje tą zbroję. Dobra.
Okej, chyba możemy iść dalej.
One more for the collection.
O, do środka.
Stand watch here, and let none follow.
Fit for another dozen fights, I.
Ona tam została? Okej.
¡Venga, muévete! ¡No puedo! ¡Mis piernas no responden! ¡Déjalo! ¡Déjalo! ¡Moriremos todos! ¿Has oído? ¡Levántate!
Dzięki.
¡No quiero dejarte aquí! ¡Será vuestro funeral! ¡Por favor! ¡Está aquí! ¡Es pirata!
Tamten umarł. Teraz ty umrzesz i teraz ty umrzesz. Hmm. No tak, tam się mam dostać chyba. Bo tu to nie ma sensu. Fuck. Nie, tam są te platformy, dobra. Jakoś się tam dostanę. Już za chwilę. Dobra. Idziemy na to wyższe może. Nie no, teraz to nie. Teraz to nie ma sensu. Chociaż nie, dobra. Tu. A, dobra, dobra ta. Dobra łamigłówka. Jest. Dobra. Oha! Czy ja tego tak nie zrobię, nie? Zatimingowane. Znowu. Tylko gdzie teraz? Aha, tu. Dobra. I jest. Ja mam wrażenie, że to się też zaraz ruszy. Tam? Nie. Zbyt dobre to było.
Hemos activado algo.
Zabij Torresa.
Nuestro deber es quedarnos con Torres. ¿Dónde vais? ¡Ese viejo conseguirá que nos maten a todos! ¡Te castigarán por esto, cobarde! ¿Quién me va a castigar?
Zamknijcie się już. Teraz ciebie. I ciebie.
Fuck, nie wyszło.
¡No te acerques a eso!
Tam powinien umrzeć już. Dobij go. No dobij tego, co leży. Kurde, nie tego masz bić, tylko tego, co tu leży. Dobra. Cokolwiek. Kogokolwiek zabij. Uciekaj, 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 uciekaj.
¡En el punto de mira!
Okej, nie wiem, co mnie trafiło teraz. Ale dobił mnie. Kompletnie nie mam pojęcia, co mnie trafiło. Nic nie widziałem w tym momencie, ale to jedno spokojnie do zrobienia. O, zróbmy sobie może tak, albo nie. Zróbmy sobie tak.
Nuestro deber es quedarnos con Torres. ¿Dónde vais? ¡Ese viejo conseguirá que nos maten a todos! ¿Quién me va a castigar?
Tamtego.
¿Un hombre muerto?
Dobra. Zabijmy ciebie. Mam nadzieję, że któryś tam ich też pozabija. Kurde, nie trafiłem.
Amigo mío, te tengo encañonado.
Jeszcze raz. Kurde. Dobra, jest, jest, jest. Pozbyłem się dużego. Da się. Teraz ciebie. Zostałeś ty. Jeszcze ty. Ej, serio? Co on mi zrobił, że ja spadłem? Bo on mnie chyba nawet nie dotknął. To było tak głupie, tak beznadziejne nawet. Weźmy sobie strzałeczki znowu.
Nuestro deber es quedarnos con Torres.
Ciebie. Może ciebie.
¿Dónde vais?
Nie trafiłem przez to trzęsienie ziemi.
¡Ese viejo conseguirá que nos maten a todos!
A ten jednak żyje. Okej.
¡No te acerques a eso! ¡Voy a lanzar una granada!
Teraz ciebie. Ale cofnij się stamtąd.
¡Lo veo directamente!
Dobrze.
¡Está a tiro!
O, użyłem systemu obrony, żeby kogoś, żeby kogoś zabić. Okej. Fajnie wiedzieć.
¡Lo tengo a tiro!
Ty chcesz do mnie strzelać? Strzelił. Trzymam obronę. Dobra.
Znowu kogoś zabiłem, używając systemu obrony, nawet o tym nie wiedząc. Co ty robisz? Człowieku, nie strasz mnie, bo tak wszedłeś na to, zacząłeś bansować. Teraz tu. Dobra. Chyba do góry. Chyba jednak nie. Mm. Tu? Chyba tak. Dzięki. Too good. Ej, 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 nie. Nie masz się bujać na tym. Tylko tak, o właśnie. Brawo, udało ci się to zrobić. Oj nie. Teraz możemy tu przejść. Teraz się boję trochę. Czekam, aż pójdzie następne. O właśnie, bo to idzie z góry. Teraz trzeba iść do góry. Tylko nie wiem, czemu on nie chce iść do góry. Hmm. Może tu pójdzie. Nie, no nie chcę. Dobra, chyba wiem, jak pójdzie do góry, w którym momencie. O, tu. Dobra, idź, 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 idź. Boję się, że to mnie zabije na stok, właściwie na strzała, mimo że jestem tym dobrym. Dodge! Tego się nie spodziewałem, że to mi tam wyskoczy. Dobra, teraz trzeba ostrożniej. Mam nadzieję, że nie będę się znowu z nimi bił. Nie, dobra. Przynajmniej tyle. Na bok, na bok, na bok idź. Teraz trzeba jeszcze ostrożniej to zrobić. Ta szczelina jest niebezpieczna, ale tamta jest, yy, że tak powiem, safe. Chociaż ja poczekam. Ja tutaj wolę na spokojnie trochę ponudzić, ale jednak zrobić to bez większych faili. Dobra, wszedł. Nie wiem, czy to mnie zabije, czy to mnie trafi. Tego też poczekałem. Teraz mogę tu przejść. No, znowu tu skoczyłem, bo znowu myślałem, że on to obejdzie, fuck. Bo myślałem, że... Zapomniałem, że to już jest ten <laughs> moment. Tak się zagapiłem troszkę. Dobra. Teraz już się na to nie da złapać. Eee, I teraz już będzie gites. Dobrze, to jest jakoś tak w miarę blisko tego save'a, więc za wiele nie, za wiele nie muszę prze- przechodzić jeszcze raz.
Dobra. Podpowiedź o mapach skarbów. Spoko. Zgaśnij. No kurde, on jest zaraz nade mną, ja go nie mogę zabić. Albo nie, cofaj, cofaj. Tam, tam. No i jak? Teraz jak mnie zabiło? Zresztą to mnie nie zabija od razu. Jakby miał dość, e, że tak powiem, siłę, to by się chwycił jeszcze raz tego samego miejsca, no ale... Dobra, dość refleksu raczej niż siły. Nie wiem, jak to mnie teraz zasnęło. Coś ty zro... Nie. Ej, ale... Ale serio? Dobra, bez, bez pytań. Teraz już musi wyjść. No idź tam. No idź. No. Jest. Tu. Tu jest bezpiecznie. Przejdziesz sobie tu. Tu z tej szpary chyba nic nie leciało nawet. No. Teraz do góry. I ładnie. Tylko teraz już się nie ten... Nie fatykuj tak bardzo. Idziesz tu. Jeszcze nie skaczesz. I teraz. No idź tam. Dobra, zdążę. Już się bałem. Dobra. Tu mi na razie nic nie grozi. Idź do góry. O. Jaki to ma zasięg? W sensie, czy mnie tu trafi? Nie, nie powinno mnie tu trafić, dobra. No. Okej. Dobra. To mamy. Może przejdziemy w tą stronę. To dla bezpieczeństwa, chociaż to chyba nie miało różnicy.
We could have worked together, Edward. We could have taken power for ourselves and brought these miserable empires to their knees. There is so much potential in you. So much you have not yet accomplished. I could show you things.
Hmm. Zgaśnij!
Mysteries beyond anything that you could imagine.
Fuck. A mogę go... Muszę to teraz ten...
Violence is sadly necessary.
O, wyszło.
Nie zrobiłem tego z powietrza, ale i tak.
Captain Kenway, ever a splinter in my side. Does this murder fulfill you?
I'm only seeing a job done, Torres. As you'd have done with me.
As we have done, I think. You have no family anymore, no friends, no future. Your losses are far greater than ours.
That may be. But killing you rights a far greater wrong than ever I did.
You honestly believe that?
You would see all of mankind corralled into a neatly furnished prison, safe and sober, yet dulled beyond reason and sapped of all spirit. So I, with everything I've seen and learned in these last years, I do believe it.
You wear your convictions well. They suit you.
O ja. Co teraz?
Torres awakened something fierce. Are we safe?
With the device returned, I believe so.
What do you call this place?
Captain Kenway's Folly! Etsawol te su tukila. Ka wenen. We will seal this place and discard the key. Until another sage appears, this door will remain locked.
There were vials when I came here last. Filled with the blood of ancient men, Robert said, but they're gone now.
Then it's up to us to recover them before the Templars catch wind of this. You could join us in that cause.
I will, but only after I fix what I mangled back home.
It arrived last week.
Okej. Robi się niefajnie. Tu. Koniec sekwencji. Została nam ostatnia sekwencja. A, aż bardzo, tak bardzo chcę skończyć tę grę już.
Wakey, wakey. I don't believe we've been formally introduced. Not in this era, anyway. <laughs>
Mędrzec.
I wish I could explain all this strangeness, but there isn't much time. The short of it is, you saw my beloved Juno. And for a brief moment, I thought she might occupy this tender body of yours. But something went wrong. And now, she's back out there, adrift.
Oh, she was magnificent once. One of a race of beautiful, wonderful creatures. They created your kind. Did you know that? Your people were tools to them. That's all you have ever been. That's all you should ever be. One day soon, I hope. For the world is nearly ready for her return, wired. Prepared for a second coming. Uh-oh. Here they come. Those Templars. Or maybe assassins this time. Idiots. All of them. I envy you. It was her wish that I be here to greet her. It was her experiment that made it possible for my rebirth as one of these things. Ah!
Stay down! Get down on your back, now! He's got a gun!
Guide me into the grave, beloved! I am your instrument!
Put the gun down! Drop it! Drop your weapon! Clear! Clear! Check his vitals. He's bleeding fast. Check the victim.
Are you okay? Can you hear me? Hello? Talk to me. You all right?
No jasne, że jestem alright, skoro leżę i właściwie nic nie widzę, tak? A kobieto, myśl czasami. To nie boli.
There you are. Thank God. I hope you feel well. You look good. Can you stand? Good. Try walking around.
No, potrafię chodzić.
A doctor came by, said there wasn't anything to worry about. That
Aż sobie wezmę karteczkę.
liquid in the syringe was far, far below a lethal dose. I feel terrible about all this. About everything. All our evidence pointed to you, but it was John all along. God, the things we found on his computer. Whatever you need, we'll provide. You've done an amazing job. Speaking of which, our trailer is finished. Would you like to see it? I owe you that much.
Dobra. Odpuścisz so-, odpuścimy sobie na razie y, ten trailer. Y, w sensie ten zwiastun. Y, myślę, że w tym odcinku to było na tyle. No i trzymajcie się. Cześć.